Dobrze. Obóz Aslana znajduje się obok kamiennego stołu po drugiej stronie zamarzniętej rzeki.
Strasznie daleko.
To cały świat, mój drogi. Myślałeś, że jest mały?
Mniejszy.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Opowieści z Narnii po dość długiej przerwie. Po prostu przerwa ta wynikła z tego, że po prostu miałem jakąś ta, jakiś taki mniejszy power do nagrywania, ale już wracam i powinno być wszystko ok. Jak widzicie, nie ma z nami Edmunda, ponieważ wszyscy dobrze wiemy, że nas zdradził i poszedł do Białej Czarownicy. Wszyscy wiemy też, że takie oto posągi musimy zbierać. Tutaj, takie jak zbierać monety, również jest to wskazane. Za monety kupujemy nowe umiejętności, i tak dalej, i tak dalej. Obecnym naszym zadaniem jest przejście przez jezioro aż do kamiennego stołu, gdzie czeka na nas Aslan, który ma pomóc nam ocalić brata. Teraz wkroczyliśmy, jakby nie mówię teraz o samym gameplayu, tylko <clears throat> przepraszam, tylko grze jako takiej, nie o konkretnej rozgrywce, która się dzieje w tym momencie, więc wkroczyliśmy w, w powiedzmy takie odcinki dwudziesto, piętnasto, piętnasto-dwudziestominutowe, wszystko zależy od tego, jak długo nam to będzie wszystko zajmowało, na ile będę failował, na ile będę chciał trochę <clears throat> troszeczkę wydłużyć. No i od razu mamy pierwszą przeszkodę do pokonania, ghule, małe wredne stwory. Na pewno każdy z nas zna takiego małego wrednego stwora. I oprócz tych przeciwników musimy też uważać na latające stworki zrzucające kamienie, ponieważ możemy się utopić w, w dziurze, do którą ten kamień zrobił. Ale tutaj oprócz tego nam nic nie grozi. <clears throat> Nie możemy wpaść do wody inaczej niż przez tą dziurę.
Jeszcze teraz wkraczamy też na etap, w której będzie się bardzo liczyła współpraca wszystkich dzieci. I to może być ten element wydłużający rozgrywkę. Ponieważ ta gra, mam takie wrażenie, nie została zaprojektowana do jednoosobowego let's playa, ale to nic, ja się postaram ją przejść jak najszybciej. Teraz oprócz tego mam nagrany jeszcze jeden odcinek, także jest zapas i wszystko zależy od tego, jak bardzo będzie mi się chciało wrzucać, a wam będzie się chciało oglądać. Ja podejrzewam, że mi się będzie chciało wrzucać, z tym, że czasu mogę mieć teraz troszeczkę mniej, bo o ile ten przestój, który teraz mieliśmy, był spowodowany tym, że miałem trochę mniej motywacji, to teraz mogę mieć trochę mniej czasu w związku z zajęciami, powiedzmy, zarobkowymi. I tutaj właśnie piękna, elegancka współpraca dzieci. Zuzanna rzuca młodszą siostrą. W Polsce takie zachowanie nazywa się patologia. W Narnii to jest współpraca, rozbieżność pojęć, ale niech tam będzie. Właśnie ten etap jest troszkę, może być dla mnie trudny ze względu na to, <clears throat> przepraszam, na to jezioro, ponieważ się mogę tutaj przypadkowo wpaść do tego, do tych dziur. No i kolejny przeciwnik, tym razem dużo większy, ale nie najmądrzejszy, co właśnie nam zademonstrował. Pierdoła wpadła do wody, pozostałe dwie pierdoły zdziwione. Pierdoły zdziwione i robiące dziury, świetnie, i jeszcze wypuścił na nas trzecie pierdoły. I jak widzieliście, wyświetlił nam się znaczek Zuzanny, to znaczy oczywiście, że ona musi w to trafić swoim łukiem, a my musimy bronić całej trójki, właściwie piątki, ale trójka jest śmiertelna, bo bobry nie mogą zginąć. Musimy ich bronić przed tymi rzucaczami, miotaczami, przepraszam. Ja się postaram jak najszybciej trafić w te kółka, ponieważ to jest duże ułatwienie. Jedno kółko to bliżej, w tej chwili z lewej strony ekranu zawala nam górę na pierdoły, a to z prawej zatamowuje wejście tych mniejszych pierdół i to jest naprawdę spore ułatwienie. Teraz wziąłem sobie Zuzannę na plecy, żeby miał jako taką ochronę przed ciosami.
Tutaj w pewnym sensie dobrze, że nie ma Edmunda, bo łatwiej byłoby zginąć. Mam tylko nadzieję, że żadne z dzieci nie wpadnie samoistnie do tego, do tej dziury, ani ja przez przypadek tam nie podejdę. Tutaj dość często wypadają te serduszka regenerujące życie, ale to dobrze, życia nigdy za wiele. No i zrzuciliśmy właśnie ogry. Zaspaliśmy, ja się nawet nie zorientowałem kiedy, ale nieważne. Rozwalmy resztę tych stworków i miejmy to już z głowy. Odblokowaliśmy zdolność i sobie zobaczymy właśnie w tej chwili jaką. Lwi pazur i śmierć upiora. Kupimy sobie, bo akurat mamy tyle monet. Mogę powiedzieć wam, zdradzić w sekrecie, że na końcu tego odcinka spotkamy kogoś, w kogo większość, nie starczyło nam tutaj monet, w kogo większość z dorosłych ludzi nie wierzy, a może nawet wszyscy, ale dzieci go za to uwielbiają. Chyba już się domyślacie, o kogo chodzi. Postaram się jak najszybciej rozwalić ten, ale niech nas uleczy Łucja. Postaram się jak najszybciej rozwalić te kamulce. No, muszę podejść bliżej, żeby mnie nie zabili. No, nie skacz. Jakby ta Zuzanna albo któreś wpadło do tego przerębla, teraz ich odciągnąłem. Piotra odciągnąłem specjalnie, żeby nie wpadł, bo wtedy musiałbym chyba popełnić harakiri. No i wpadła pierdoła w piździec i wylądował. Nie wiem, skąd mi przyszło i wylądował, ale teraz się postaram to zrobić szybko. I proszę bardzo, tam ci już leżą. I teraz tam trzy strzały, raz, dwa.
Dwa strzały tylko. A przynajmniej mogliście zobaczyć, jak zasypaliśmy te tych chamów. Bo wcześniej tego chyba nie było widać. Proszę, mniejsze chamy też zasypane. Teraz je tylko wyłączymy z akcji. I będzie byliśmy po prostu kryształ. Coś mi się trochę przycina nagrywanie, ale nieważne. Mam nadzieję, że wy tego nie widzicie. I teraz jeszcze rozwalimy tą belkę i idziemy dalej. Ten odcinek jest krótki, tak jak mówiłem, wchodzimy w etap, w którym odcinki będą trwały maksymalnie dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, łącznie z tym filmikiem, wejściówką i z końcem, w którym się żegnam, w którym pokazuję wam, co w tym filmie odblokowaliśmy, jaką zdobyliśmy ocenę. Jestem, przepraszam, wyłączyło mi się nagrywanie na chwilę i wracam. No i właśnie ten tutaj nam zapaliła któraś cholera ten pieniek. Jeszcze pozbieramy sobie monety, nie ma co się śpieszyć. Trochę wydłużymy rozgrywkę, zwłaszcza że wtedy wpadłem w tą dziurę i nie zdążyłem wszystkich, nie, zdążyłem wszystkie posągi aktywować, nie zdążyłem wszystkich monet zebrać. No i wylazł nam trzecia pierdoła, która wtedy wpadła do lodu. Tutaj nie ma sensu nawet z nim walczyć. Ja pamiętam, próbowałem wcześniej z nim walczyć, ale to nie ma sensu, bo jego się nie da teraz pokonać. Teraz musimy tylko przed nim uciekać. No i, ale nam przydzwonił pałą. No i już jakby ta Zuzanna wpadła, to bym naprawdę dostał tak zwanego pierdolca. No i jakiś cham nas tutaj podpalił znów tą belkę. Odciągnijmy dużego pierdołę. Tutaj ich będziemy nazywać od belki. Nie od belki, tylko od pnia, co ja gadam. Od pnia oczywiście. I załatwmy tych mniejszych. No i teraz już chyba możemy tam pobiec z Zuzanną i rzucać. Co, co ciekawe, gra w tym roku, tam mówiłem, że jest to gra z dwa tysiące piątego roku, w tym roku będzie miała dziesięć lat, a o Jezu, jak Piotr teraz blisko sam. Mam nadzieję, nie mam nadzieję, tylko gra starzeje się dobrze, mimo tych swoich dziesięciu lat na karku wygląda fajnie.
I tutaj mamy element, który już Wam pokazywałem w drugim czy trzecim odcinku, czyli Zuzanna musi, przepraszam, nie Zuzanna, tylko Łucja musi nam znaleźć drogę przez cienki lód. Oczywiście na środku mamy czas, w którym musimy się, że tak powiem, wyrobić, ponieważ jeśli nie zdążymy, to nadejdzie ogr i zrobi sobie z nas mielone. To wtedy poczułbym się bardziej oszukany niż polscy siat-, nie siatkarze, tylko szczypiorniści na Mistrzostwa Świata w Katarze. Według mnie mecz był, tak już abstrahując od gry, według mnie mecz był na, w Katarze sprzedany, sędziowie sprzedali mecz. Nasi zawodnicy nie mogli nic z tym zrobić, a takie komentarze ja widziałem, że powinni przegrać y, tam ileś meczy temu i tak dalej, to naprawdę niech ci ludzie, którzy to komentują, niech to zatrzymają dla siebie, bo wyłazi z nich po prostu taka słoma im z butów wystaje, że to jest szok. Naprawdę, co by nie zrobili, to wszystko jest źle, ja wyrywają źle, ja przerywają źle. I naprawdę szczypiornistom naszym należał się ten awans do finału. To jest jedna sprawa taka poza let's playowa. A druga to jest, nie wiem czy wszyscy z Was widzieli, słyszeli o tym, dyskwalifikacja polskiej reprezentacji w skokach narciarskich przez za szeroki ten kostium Kamila Stocha. I tutaj aby nasi, nie wiem czy skoczkowie, ale ktoś ze sztabu sobie no to jakby miał na to wpływ, tak? Mogli im dać stare stroje, nie testować czy nie zakładać tych nowych. I tutaj było to w pewnym sensie uzasadnione, ale sprzedanie meczu przez, kupienie meczu przez zaciężną armię Kataru, bo to nie jest reprezentacja, tylko armia zaciężna, jest po prostu plunięciem w twarz polskiemu sportowi. I to nie tylko polskiemu, światowemu sportowi. I to tak oczywistym, że Katar powinien, nie wiem, ta międzynarodowa federacja handbala powinna coś z tym zrobić. Mówi się często, że FIFA tam jest skorumpowana, że są mundial w Katarze został kupiony. Ja naprawdę już od pewnego czasu sądzę, a teraz się utwierdziłem w tym, że to jest, że to jest prawda. Ktoś po prostu kupił sobie mundial, żeby mieć fajną rozrywkę, nie licząc się z tym, że dla kogoś innego, na przykład Dla reprezentacji, które tam pojadą, powiedzmy, że dla Polski również to jest wszystko. To jest coś, dla czego oni żyją, Po, po co grają, żeby być jedną z trzydziestu dwóch najlepszych drużyn globu, a ktoś sobie pójdzie, szastnie pieniędzmi, sprowadzi jakieś gwiazdy i będzie sobie je miał. I jestem przekonany o tym, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, o ile mistrzostwa w Katarze dojdą do skutku, Katar kupi sobie kolejnych zawodników, piłkarzy, którzy nigdy nie grali dla, nie grali dla, dla swoich ojczyzn i tam będzie pchany po prostu, może nie aż do finału, ale bardzo wysoko. I jeszcze dla osób, które mogą powiedzieć, że zawsze tam gospodarz ma łatwiej, trochę sędziowie są po jego stronie. Tak, sędzi, gospodarze czasem są po stronie, a nawet prawie zawsze są po stronie gospodarzy, ale nie jest to aż tak pchany nie jest gospodarz. Tutaj było po prostu, był mecz kupiony. Gdyby tam były jeden, dwa, trzy gwizdki dla gospodarzy, no cztery. Ale żeby oni się nawet nie starali udawać, że to jest kupione. No, nasi są faulowani, nic nie ma. Jest faulowany Katar, już jest gwizdek.
Wychodźcie, wychodźcie!
Ale widzę, że kończymy sobie odcinek.
Mam nadzieję, że byliście grzeczni, bo jest tu ktoś, kto chce się z wami widzieć. <laughs>
Wesołych świąt, proszę pana.
To z pewnością Łucja. Na pewno przyda ci się to.
Prezenty!
No i co? Mówiłem, że pojawi się ktoś, w kogo większość ludzi nie wierzy.
Sok z ognistego kwiatu. Jedna kropla uleczy każdą ranę. Zuzanno, jeśli zadmiesz w ten róg, gdziekolwiek będziesz, nadejdzie pomoc.
Dzięki.
Piotrze, być może niedługo będą ci potrzebne. To narzędzia, nie zabawki. Korzystaj z nich mądrze. Niech żyje Aslan! I wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Dziękuję, proszę pana.
I tak jak mówiłem, kończymy sobie odcinek. Przepraszam Was, że trochę od, od mniej więcej od połowy odcinka rozgadałem się i zacząłem mówić o czym innym, ale sądzę, że równie, że podobnie ja nie jesteście niewidomi i sami potraficie zobaczyć, co jest na ekranie, a posłuchać czegoś jeszcze dodatkowego jest przyjemne, nie cały czas tak mówić o jednym i tym samym dziesięć razy powtarzę, w którym roku wyszła gra, ile zajmuje na dysku i tak dalej. I tutaj jeszcze macie obrazy, co święty Mikołaj nam podarował. Edmund oczywiście nie dostał nic, bo wolał wybrać sobie czarownicę. I tak jak mówiłem, widzimy się w następnym odcinku, aby to było szybko, trzymajcie się.